Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie na serwerze S trzydzieści sześć kropka P L. Moi kochani, to nie jest déjà vu, to nie jest zasłonięte. Tak, nie mam grzybów, <laughs> kurwa. Nie mam grzybów i teraz fala komentarzy. Pierwszy raz mam więcej grzybów niż Maciek. Już to widzę. Czy już to widzę? <laughs> Już to widzę, moi kochani. Pierwszy raz mam więcej grzybów niż Maciek. Maciek, gdzie twoje grzyby? Maciek, ty leszczu. Maciek, ty nobie. I tam Maciek, ty suko. Jesteśmy na koniec, w zasadzie już jest dwadzieścia minut po północy, ale jesteśmy na koniec kolejnego dnia serwera. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Mm, tutaj to już jest chyba, to mi się wydaje, że to już jest po północy wbijane. Nie pamiętam. Staszek tu wyrównał levele, Staszek ty chamie. Pozdrawiamy Staszka. No i co tu się dzieje, moi drodzy? Co tu się dzieje na koniec tego dnia? No, pewne jest, <laughs> pewnym było, że w końcu zwiadowcy czy berserkerzy nam trochę odlecą w le-, odjadą w levelu. My jesteśmy tu po to, żeby trzymać ten dystans, żeby za bardzo nie odlecieli i gonić, gonić, gonić. Natomiast jeżeli popatrzymy na innych magów na przykład, to stoimy naprawdę, naprawdę zajebiście, bo dziewięć dziesięć leveli przewagi. Jeśli popatrzymy na wojowników, no to najlepszy wojownik też dziesięć leveli przewagi, więc w tych trzech klasach, które mają gorzej, czyli wojownik, mag, nie wspomnę nawet paladyna, ale powiedzmy jeszcze wojownik, mag, no to, to, no dobra, to tyle. Są dwie klasy, które mają gorzej. No i paladyn. Paladyna to tu nie widzicie w topce w ogóle, nie? Paladyn to tu pierwszy jest na czterdziestym. Stefan się napił za bardzo, Drunk Stefan. Stefan się za bardzo napił i zamiast kliknąć Berserker kliknął Paladyn, no i zmienił nick na Drunk Stefan. Także stoimy całkiem, całkiem nieźle. Oczywiście tutaj Stefan jeden był niepijany i wziął jedyną prawilną klasę, Pluto wypluto i, i też wziął prawilną klasę. Staszek też jest prawilna klasa. No i generalnie jest jak jest. Jak wygląda w gildii? W gildii wygląda fajnie, bo jest osiemdziesiąt osiem procent i sześćdziesiąt osiem procent. Jutro spróbujemy wbić już sto procent. W gildii ze Staszkiem tutaj liderujemy. Gimper troszeczkę przyspał dzisiaj. Till jeszcze też nie doklikał wszystkiego, a szkoda, bo też gra tym berserkerem, powinien wiele, wiele więcej troszkę zrobić. E, tak jak na przykład Wypluto, tak jak Adionato na przykład, nie wiem, Szonetti to akurat na bardzo, bardzo, bardzo słabo. tysiąc dwieście, tysiąc dwieście staty, naprawdę słabiutka postać, niewykorzystane bardzo wiele opcji. Zobaczcie, Stila tysiąc pięćset, tysiąc sto staty, cztery levely niżej, dużo lepsze staty, więc no tutaj no w tym przypadku naprawdę słabo, słabo, słabo prowadzona postać, która jest tak naprawdę O P, którą można bardzo, bardzo wiele zrobić. Dużo lepiej prowadzona postać takiego Stefana, Zresztą widać po levelu, że jest trochę przeklikane, widać też po bazówkach, że jest trochę gryfa w tych bazówkach wrzucone. Gryf przyjął złoto, no od nas też troszeczkę gryf przyjął złoto, głównie na itemy, no bo musiałem kupić, jakieś epiki mi się wyrolowały, to kupiłem. No nasza postać wygląda całkiem przyzwoicie, mamy ten niecały pięćdziesiąty dziewiąty level, tak jak mówię, na tle innych magów, wojowników, paladynów wyglądamy zajebiście. No i jasne jest, że nigdy żaden mag na początku serwera nie jest w stanie więcej przeklikać lochów niż zwiadowca czy, czy, czy teraz berserker, ale tak jak mówię, dzisiejszy dzień będzie o tyle kluczowy, że najprawdopodobniej e, Stefan, najprawdopodobniej, może nawet i Pluto. Mam takie wrażenie, że dzisiaj pojawią się pierwsze pupile i to będzie tego typu problem, że jeżeli my tego pupila nie wbijemy dzisiaj, to jeszcze wielkiej tragedii nie będzie, natomiast jutro możemy mieć maksimum jeden dzień obsuwy z pupilami, żeby, żeby, żeby móc rywalizować z przeciwnikami i tutaj walczyć o najwyższe cele. Możemy mieć maks jeden dzień obsuwy z pupilami, więc jeżeli dzisiaj, a najprawdopodobniej Stefan raczej na pewno podciągnie te dziesięć leveli, przeklika tam trochę lochów i tak naprawdę jemu potrzeba jest pięć leveli, tak? Bo na siedemdziesiątym levelu kupi klucz w gabinecie magii, więc nawet nie musi go szukać w misjach, kupi go w gabinecie magii ten klucz i przy, doklika te pięć leveli. No nam wbić dwanaście będzie dość ciężko, bo mamy dość trudną sytuację w lochach. Mamy dwa lochy, które jesteśmy w stanie przeklikać, tylko brakuje nam krytyków. Zaczynamy zbierać lustro, jak widzicie też pomalutku. O Jezu, ile tu jest poczt, ile tu jest poczty. Tą pocztę oczywiście będę jutro czytał do kawy. Pamiętajcie o tym, że w trakcie live'a nie czytam poczty, więc to, co wysyłacie, ja dopiero będę czytał następnego dnia rano do kawy i zawsze wszystkim praktycznie odpowiadam, więc jest spoko. Mamy dzisiaj jakieś lożki, które pozamykaliśmy. Pirat John John, John John Passat, John John Volkswagen. Eee, Pirat John John Volkswagen dostał chyba w końcu krytyka na mordę i się zwinął, dokładnie. Zobaczcie, co my dostajemy z lochów. Dostajemy po prostu golda albo jakieś gówniane itemy. Naprawdę jest dramat. Naprawdę jest dramat z tym, co dostajemy. No dzisiaj dostałem jeden fajny pierścień. Jak patrzę, jak tam Staszek co lochy coś dostaje i się ubiera, my dostajemy jakiś badziew. No jeszcze ten gold nie jest najgorszy, moi drodzy, bo, bo dostajemy też po prostu z wyklasy po dwieście trzysta golda. To już jest najgorsze. No zobaczcie, ale w zająca potrafiłem walnąć dwa krytyki, nie? Nawet trzy. Nawet trzy w zająca potrafiłem walnąć krytyki, a teraz nie mogę w tego raptora. Tu on zaczynał i my to wygraliśmy. I jebnął nam dwa krytyki jeszcze na paszczę. I my też mu daliśmy dwa krytyki na paszczę. I znowu gold.
E, I znowu gold. Zawszony korsarz. Hmm. pięćdziesiąt osiem, sto czterdzieści dwa, pięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dwa i sto czternaście, czyli bez krytyków i znowu gold. Tak jak mówię, ten gold nie jest jeszcze najgorszy. Nie jest jeszcze najgorszy ten gold. Tak, tam nam krytyka na mordę od razu tak na dzień dobry. Od razu tak na dzień dobry. To my mu też krytyka. No bo później dostaliśmy rękawice jakieś za trzysta, w międzyczasie jakiegoś lochu chyba nie zapisałem. Yy, więc yy, tak się to mogło. Hersztrabusiów, gdzie jesteś? Więc pewnie nie zobaczymy, bo z hersztrabusiów chyba dostałem yy, fajny pierścionek, o tyle fajny, że wcześniej dostałem pierścionek na trzy staty, gdzieś kupiłem chyba i nagle dostałem pi-, pierścionek na pięć stat, czyli tak naprawdę kupiłem epika, którego zaraz wymieniłem na pierścionek pięciostatowy, który teraz mam na sobie. Gemy już mamy całkiem niezłe, po siedemdziesiąt parę, także rycków też już jest trochę, trochę spoko. Jeśli chodzi o rozbudowę twierdzy, twierdza na szóstym poziomie, sala rycerska na piątym, będziemy zaraz robili ją na szósty, eko na piątym, koszary na czwartym, kwatery na piątym, więc tutaj będziemy szykować zaraz kwatery na szósty level, żeby je sobie budować. Kopalnia na pierwszym, tam skarbiec na drugim, tu za dużo super, e, opcji w grze nie ma. No i my tutaj sobie spokojnie generalnie robimy taką wartę do powiedzmy tam, nie wiem, ósmej trzydzieści, żeby tu się nic nie działo. I co tu jeszcze mogę wam pokazać? Klaserek siedemdziesiąt jeden procent. Tak jak wam wszystko opowiadałem i pokazywałem, mniej więcej już nam poje-, brakuje tych pojedynczych itemów, tych standardowych. To już tu jest naprawdę maks jeden procent do wyciągnięcia z tych itemów klasycznych. Jak widzicie, wiele rzeczy już jest do końca uzupełnionych albo jakichś pojedynczych itemsów brakuje. Nawet jeśli chodzi o wojownika, tu jakaś tam jedna szatka, tu jakieś jedne budki, tu jakieś jedne rękawice, jakaś jedna czapka, no jesteśmy pasy, nie, jesteśmy w stanie z tego tam z procent wykręcić może tego klasera, a może i nie. Z tych itemów bronię wojownika mamy, tu jakieś tarcze, no bo wojowników jest mało, to tarcz będzie brakować, ale zbroi już nie. Buty już też zrobione, rękawiczki jedne, czapka jedna, pasek zrobiony. No i generalnie problem się zaczyna teraz tu, ponieważ odblokuje nam się, odblokowały nam się od pięćdziesiątego levela nowe błyskotki, e, czyli nowe nasiorki i nowe pierścioneczki. E, jeszcze tu ich nigdzie na serwerze nie mamy, więc będziemy je szukać. No i nowy, kilka nowych ozdóbek. O, widzicie, dostałem tutaj smoczek, więc jestem w stanie tutaj te ozdoby też odnajdywać mm, i uzupełniać w klaserze, ale to z tych ozdób też nie poszalejemy. Myślę, że jesteśmy w stanie na tych itemach jeden, może dwa procent jeszcze wykręcić.
Coś koło tego, więcej teraz się pojawi dopiero na setnym levelu razem z epikami, dużo więcej pojawi się z lochów, tych, tych zdjątek i tych klaserów, więc będziemy to już sobie pomału uzupełniać. Klasera najgorszego na serwerze nie mamy, bo nawet Stefan ma tysiąc czterysta dwadzieścia siedem itemów, ma dwa itemy mniej od nas, pomimo tego, że ma kilka lochów więcej wbitych. Pluto pewnie ma więcej, tysiąc czterysta trzydzieści dziewięć, no jak widać programy działają dalej. Natomiast z pozostałymi stoimy naprawdę, naprawdę przyzwoicie i to oczywiście jest cały czas zasługa czatu, zasługa wasza, że odnajdujecie mi te itemy. Na szczęście już tych itemów jest na tyle mało, że zaraz będziemy kończyć tą zabawę. czterdzieści procent klasera, zajebisty klaser. To mi się zawsze podoba w ludziach, którzy szukają gildii z wysokimi procentami, a sami mają klasery po trzydzieści czterdzieści procent, kiedy powinni mieć siedemdziesiąt procent, ale lecą tam za trzema procentami expa do innej gildii, lecą, bo trzy procent więcej, lecą. Ale sami trzydzieści procent tracą. To jest, to jest, to jest fajne, to jest, to jest sympatyczne. Jakie plany na dzisiaj? Dzisiaj najprawdopodobniej, moi drodzy, nie będzie live'a, ponieważ jak widzicie, skończyły się grzyby. Jak widzicie też donaty dzisiaj pozwolą nam jedynie przeklikać sobie ławeczkę, więc możliwe jest, że dzisiaj zakończymy dzień bez live'a. Jeżeli miałoby się coś zmienić, no to obserwujcie tam Twitcha. No chyba że chcecie live'a z klikania aweczki, to, to wtedy możemy takiego zorganizować, porobić sobie aweczkę z S trzydzieści pięć, z S trzydzieści sześć, pogadać, pośmiać się, pożartować i po, pokombinować, no ale to zobaczymy. No plan jest taki, że no najprawdopodobniej dzisiaj raczej na pewno Stefan wybije pety. Najprawdopodobniej y, kilku y, zabójców albo y, berserkerów też może wbić pety. Najprawdopodobniej po prostu dzisiaj z cztery pięć osób wbije pety. Y, bardzo prawdopodobne jest to, że my nie wbijemy tych petów dzisiaj. Natomiast bardzo byśmy chcieli je wbić jutro, tak? Tak jak mówię, możemy mieć maksimum jeden dzień obsuwy z petami i jeszcze jesteśmy w stanie wszystko wyprowadzić na prostą. Natomiast w przypadku dwóch, trzech dni opóźnienia z petami będzie nam już ciężko tutaj rywalizować o to, tą topkę w petach. No więc będziemy walczyć. No. Stefan, tak jak mówię, na bank dzisiaj te pety zrobi. To jest, dla niego to jest pięć leveli. To on zrobi dwa, trzy levele z awki, nawet kliknie trzy lochy i ma siedemdziesiąty level, kupi nowy klucz, z nowego klucza wyklei kolejne levele. Potem pierwsza jakaś z brzegu misja da mu gniazdo z petami i ma pety, nie? I ma tyle łatwiej też, że może to spróbować zrobić wcześniej i odłożyć sobie jeszcze awkę na szukanie petów. My, gdybyśmy nawet coś tu poklikali i pokombinowali, to mamy o tyle problem, że na pewno nie zostanie nam nie wiadomo ile awki, nawet gdyby jakimś cudem nad Wisłą, e, jakimś cudem nad Wisłą mm, uda się nam te pety jutro odblokować, nie wiem jakim cudem by to musiało być, to najprawdopodobniej nie zostanie nam awki na szukanie petów, więc raczej nie należy się tutaj spodziewać jakichś cudów, szałów jutro i tak dalej. No dobra, moi kochani. To tyle, jeśli chodzi o opowieści o S trzydzieści sześć. Mam nadzieję, wam się, że wam się podoba. Mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi, bo to wy, moi drodzy, to wy, to siedemdziesiąt parę procent z was zdecydowało o tym, że nie gramy berserkerem, yy, tylko bijemy się magiem o to, żeby, żeby pokazać, że tych berserkerów będziemy w końcu tłuc kiedyś. Pamiętajcie o tym, że mag też się rozpędza. To jest główna siła maga, czyli krytyki. Berserker ma od razu pięćdziesiąt procent szans na kolejne hity, zwiadowca ma od razu pięćdziesiąt procent na uniki. No a mag nie ma tej swojej maszynki do zabijania, czyli pięćdziesiąt procent na krytyki. On się dopiero będzie rozpędzał, dopiero później będzie karał i tyrał. Mm, bo no, czym żyje zwiadowca? Zwiadowca głównie żyje unikami i ma od razu pięćdziesiąt procent szans na krytyki. Czym żyje berserker? Tym, że ma szansę na podwójne ataki i też ma od razu pięćdziesiąt procent szans na te podwójne ataki, czyli te dwie klasy dostają od razu swoją moc na starcie gry. Mag swoją moc, czyli krytyki, dostaje później, dużo później, jak już rozbuduje postać, zbuduje ją odpowiednio, dostanie jeszcze czarne gemy i tak dalej. Wojownik na czym głównie polega? Na dużym helcie, na krytykach tak samo i to też on się troszeczkę rozpędza z jakimś czasem, a paladyn to już w ogóle na nim, jego siła na niczym nie polega. <laughs> On się już ani nie rozpędza, ani nie zwalnia, on już po prostu sobie jest, no bo wiecie, że było przyjemnie. To tak jak idziecie do zoo i jest klatka z tygrysami, klatka ze słoniami, no i powiedzmy to są tygrysy, to są słonie, nie? Że każdy chce je obejrzeć. No mag to są jakieś takie małpki, szympansy, no też tam czasem podejdzie, rzuci banana, nie? <clears throat> A wojownik to taki, wiecie, mm, wojownik to takie, nie wiem, to jakieś tam węże, rybki i tak dalej. No i jest taki paladyn i to paladyn to jest taki, wiecie, jak już przeszliście przez całe zoo i jest taka szopa gdzieś tam w rogu i tam taka mała tabliczka, pokazujemy szczury syberyjskie, nie? No i wchodzicie tam do tej budki i tam gdzieś tam na końcu po lewej stronie stoi taki karton tekturowy i tu jest napisane tam, nie wiem, tu jest ostatni szczur syberyjski, bo reszty nie udało się złapać i są takie głupie, że utonęły, nie? No i generalnie widzicie ten ostatni pokaz tego szczura jakiegoś tam syberyjskiego czy jakiegoś innego i to jest taki paladyn, który, którego nikt nie chce ani oglądać, ani przyglądać się, ani przytulić, ani nic. Wszyscy pędzą do słonia, do tygrysa, do, nie wiem, małpeczek czy, czy do innych zwierzątek, a po prostu tego szczura to już nikt nie chce <laughs> oglądać i to jest mniej więcej teraz taka sytuacja w Shakes and Fidget. Mrówki, tak, dokładnie mrówki.
Wojownik jest zdecydowanie lepszą klasą niż paladyn i, i, i dlatego tych wojowników nawet w topce jest kilku, a paladyn jest tam gdzieś jakiś jeden. O, nawet dwóch. Znaczy tego nie liczę, no bo to jest Stefan, który po pijaku wybierał Drunk Stefan klasę i chyba się pomylił. Bo prawdziwy, pra, jedyny prawilny Stefan wybrał sobie <clears throat> jedyną prawilną klasę, natomiast ten, no Stefan troszkę się upił i tak miskliknął, nie? <laughs> Tak, pozdrawiamy szczury syberyjskie. Pozdrawiamy też wszystkich, którzy grają w Shakesa tylko po to, żeby podlewać papryczkę. Trzymajcie się, do zobaczyska, siemano i pa pa!